Gdy Jezus powiedział, to jest ciało moje, pamiętajcie, że On poczynił to oświadczenie ściśle o tym chlebie paschalnym.
Now, when Jesus said, "This is my body," keep in mind he made that statement strictly of the Passover bread. He didn't say it of the little wafers that some churches use, or regular bread that's been toasted and cut up into small squares, that I've seen elsewhere.
Nie powiedział tego o tych małych waflach, które używają niektóre kościoły, czy regularny chleb, który jest opiekany i pokrojony na małe kwadraty, jak widziałem gdzie indziej.
He made the statement specifically of the Jewish Passover bread.
On poczynił to oświadczenie ściśle o paschalnym żydowskim chlebie.
And by law, three things had to be true of this bread for to qualify for Passover.
I w prawie trzy rzeczy muszą być prawdziwe co do tego chleba, aby kwalifikował się na paschę.
If any of these three things were missing, you could not use it for Passover.
Jeżeli jakakolwiek z tych rzeczy brakowała, nie mogliście użyć jej dla paschy. Po pierwsze musi być przaśny, bez zakwasu.
First of all, it had to be unleavened. That's why it's flat, notice. It has to be unleavened.
Dlatego jest płaski.
Leaven throughout the Bible is the symbol of sin.
Zauważcie, musi być bez zakwasu. Zakwas w ciągu Biblii jest symbolem grzechu.
And when Jesus, and um, this also pictures his body, and his body was unleavened, meaning it was sinless.
To także obrazuje jego ciało. Jego ciało było przaśne, co znaczy, że był bezgrzeszny.
Had he committed even one minor sin, would have been disqualified from being the Passover sacrifice.
Popełnienie w umyśle nawet jednego grzechu dyskwalifikowało z bycia paschalną ofiarą.
As it turns out, he was the only Jew lived that kept the Mosaic law perfectly in the six hundred thirteen commandments applicable to him.
Jak się okazało, on był jedynym Żydem, jaki żył, który zachował prawo Mojżesza perfekcyjnie w sześćset trzynastu przykazaniach, do niego się stosujących.
He had an unleavened body.
Miał przaśne, niezakwaszone ciało.
Secondly, notice it has to be striped.
Po drugie, zauważcie, że musi być paskowany.
If these stripes were missing, it could not be eaten at the Passover.
Gdyby nie było tych pasków, to nie mógłby być zjedzony na passze. Musi być paskowany.
It has to be striped. And the body was also striped by way of the Roman whip at the time of the scourging.
Jego ciało także zostało przepasowane przez rzymski bicz w trakcie biczowania.
As Zechariah prophesied, not Zechariah, but Isaiah prophesied in Isaiah fifty-three, with the stripes we are healed.
Jak Zachariasz i prorocy, tak Izajasz w rozdziale pięćdziesiątym trzecim podał, jego ranami jesteśmy uleczeni.
Now the third element is it has to be pierced.
Teraz trzecim elementem jest to, że musi to być przebite. Więc ogień świecy przebijał się przez nieprzaśny chleb, tworząc dziury.
So light will penetrate through the unleavened bread. If these holes were missing, it could not be eaten the Jewish Passover.
Gdyby brakowało tych dziur, nie mógłby zostać użyty do żydowskiej paschy.
It has to be pierced.
Musi być przebity.
His body was also pierced twice, first of all by the nails of the crucifixion, and secondly by the spear in his side.
Jego ciało także zostało przebite dwukrotnie, najpierw przez gwoździe, ukrzyżowanie, później przez włócznię przeszywającą bok.
As Zechariah chapter twelve verse ten, Zechariah twelve ten prophesies, some days will look unto him, they shall look unto him whom they have pierced.
W Zachariasza dwanaście dziesięć prorokuje, wtedy spojrzą na mnie, na tego, którego przebodli.
So being pierced and striped and unleavened becomes a new picture of the body of the Messiah.
Więc przebicie w chlebie staje się nowym obrazem ciała Mesjasza.
Now keep in mind specifically with this bread that uh, identifies his body.
Mówię o tym konkretnym chlebie, który identyfikuje jego ciało. W ceremonii, we wczesnej części Paschy,
In this ceremony, towards the early part of the Passover, was taken out of this uh, three-compartment bag is the middle loaf.
był wyjmowany z tego trzypodziałowego worka środkowy bochenek. Środkowy bochenek łamie się na dwie części.
It's broken in two. Then half of it is wrapped up in linen cloth, and it must be linen cloth,
Połowę z niego zawija się w lnianą tkaninę i musi być to lniana tkanina.
then hidden away somewhere, and there stays for a long time.
Następnie pod czymś się ukrywa i zostawia na dłuższy czas.
And then you finish the first ceremony, then you have the main meal, and then following the main meal, you have the second ceremony, and begins by removing the unleavened bread.
I gdy zakończycie pierwszą ceremonię, wtedy macie główny posiłek i po głównym posiłku następuje druga część ceremonii, która rozpoczyna się przez usunięcie przaśnego chleba.
I potem na połamaniu go na mniejsze kawałki i podawaniu ich każdemu przy stole.
And then breaking up the smaller pieces, passing it on to everybody around the table. Everybody eats a piece of this bread.
Każdy spożywa kawałek tego chleba.
Now, this is now what's interesting in Judaism is this.
To, co jest interesujące w judaizmie, jest tym.
In all of the rituals that uh, Judaism uh, practices, biblical ones and rabbinic ones, they always have reasons for each ritual they perform.
We wszystkich rytuałach, które judaizm praktykuje, biblijnych i rabinicznych, zawsze mają powód dla każdego z rytuałów, jaki odprawiają.
We do this because of that, we do that because of this.
Robimy to z powodu tego, robimy to z powodu tamtego.
And in fact, for all the other rituals of the Passover, quite a few, for every ritual they have, there is an explanation as to why we do this, in remembrance of that.
W zasadzie dla każdego innego rytuału mają wyjaśnienie, dlaczego to robią. Ku upamiętnieniu czegoś. Ale w przypadku tego dość dziwnie nie mają wyjaśnienia.
But on this one, strangely enough, they have no explanation. The most rabbis have come over so far as the three loaves represent um, the Kohens, which was the priesthood, the Levites, and the house of Israel.
Większość rabinów zaszła tak daleko, by twierdzić, że trzy bochenki reprezentują kapłaństwo, Lewitów i dom Izraela.
What they don't explain is why the middle one is taken out, why it's broken, why it's put in the cloth, why it's hidden away, and why it's brought out again.
Ale nie wyjaśniają, dlaczego środkowy fragment jest zabierany, dlaczego jest to łamane, dlaczego chowa się to w tkaninę i dlaczego jest wyjmowane ponownie. Gdy Żyd zaczyna wierzyć w mesjańskość Jezusa, w końcu rozpoznaje to, co to oznacza, gdy Jezus powiedział, to jest ciało moje dane za was.
When Jew becomes to believe in the messiahship of Jesus, he finally recognizes uh, what this signifies and what Jesus uh, you said, this is my body given for you. One bag, three compartments.
Jeden worek z trzema przedziałami.
We believe there is only one God who exists in three different persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Wierzymy, że jest tylko jeden Bóg, który istnieje w trzech różnych osobach: Ojciec, Syn i Duch Święty.
The middle one is taken out of the bag, which represents the incarnation, when God became man in the person of Jesus of Nazareth.
Środkowy jest brany z worka, który reprezentuje inkarnację, gdy Bóg stał się człowiekiem w osobie Jezusa z Nazaretu.
The breaking of the middle loaf is a picture of his death.
Łamanie tego środkowego bochenka jest obrazem Jego śmierci.
When we came to this part of the ceremony, that's when he said, this is my body broken for you.
Tak jak powiedział, to jest ciało moje, złamane dla was.
It's then wrapped up in linen cloth.
Wtedy zwija się to w tkaninę.
And the body of Jesus, when he came down from the cross, was also wrapped up in linen cloth.
Ciało Jezusa, gdy został zabrany z krzyża, także zostało zwinięte w tkaninę.
The hiding away is a picture of the burial.
Chowanie jest obrazem pochowania.
Then after supper,
Potem po wieczerzy jest to wyjmowane
it is brought out unwrapped, a picture of the resurrection.
i rozwijane jako obraz zmartwychwstania.
Now, the, the, during the Passover service, you drink four cups of wine.
Teraz, podczas święta Paschy, pijesz cztery kielichy wina.
Every cup has its own name.
Każde naczynie ma własną nazwę.
The first two cups are drunk before dinner.
Pierwsze dwa kielichy pije się przed posiłkiem.
Then immediately after dinner, in connection with the, with the unwrapping of this, you have the third cup, and the third cup is called, in Judaism, the cup of the redemption.
Potem po posiłku pije się z trzeciego kielicha, który jest nazywany w judaizmie kielichem odkupienia.
The cup of the redemption.
Kielich odkupienia. I w judaizmie symbolizuje on fizyczne odkupienie od plag.
In Judaism, it symbolizes the physical redemption of the firstborn from the tenth plague. And um, in the case of Jesus, it's the third cup because he rose on the third day.
Co do Jezusa jest to trzeci kielich, ponieważ zmartwychwstał trzeciego dnia.
But that's a spiritual redemption involved, not a physical one.
Ale jest w tym duchowe odkupienie, nie fizyczne. Potem kawałki dawane są każdemu w rodzinie.
Then pieces are given over to each one within the family. And he taught in John six, you must uh, eat his flesh and drink his blood to have eternal life.
I nauczał w Ewangelii Jana, rozdziale szóstym, że musicie jeść Jego ciało, pić Jego krew, by mieć żywot wieczny.
And he interprets that to mean to believe that he is that Messianic King.
I interpretuje on to jako wiarę w to, że On jest mesjańskim królem.